Proszę Państwa, godzi się, godzi się rozpocząć od życzeń, chociaż żeśmy się łamali, to jeszcze raz dla, dla Państwa wszystkich, dla Waszych rodzin, wszystkiego co najlepsze. Pogodnych, zdrowych świąt i pamiętajcie, że te święta to nie komercja, ale rocznica urodzin naszego Zbawiciela i w takim duchu oprócz komercji je spędzajmy. Pamiętajmy też o naszej ojczyźnie, która w coraz gorszych opałach, z uwagi na to, że władzę wzięli po wielu latach wreszcie patrioci, którzy usiłują budować Polskę suwerenną, Polskę, która nie kłania się nikomu, nie chadza na czworakach po Unii Europejskiej, Polskę, która usiłuje wprowadzić zasady uczciwości i sprawiedliwości społecznej. I proszę Państwa, wybaczcie, że będę mówił twardo o polityce, ale chyba trzeba, żebyście tą wypowiedź starego polityka przekazali także swoim bliskim i przyjaciołom i kolegom. Proszę Państwa, to nie jest zwykła walka polityczna. To nie jest zwykła walka polityczna, gdzie spierają się formacje na programy, na zasady, na idee. To jest walka na śmierć i życie i pytanie brzmi, czy będzie suwerenna Polska, czy nie. To jest walka o podstawowe zasady ideowe, o suwerenność, o godność, o to, czy Polska w tej bogatej rodzinie europejskiej wybije się na własną tożsamość, na własną pozycję polityczną, która będzie pozycją godną. My rozumiemy, że nie jesteśmy pępkiem świata, ale też rozumiemy, że kto nie szanuje własnego państwa, własnego kraju i własnych obywateli, tego nikt inny szanował nie będzie. I co dzisiaj mamy? Proszę Państwa, ci ludzie, którzy niedawno ogłosili, że jak dojdą do władzy, to pierwsze zlikwidują C B A, czyli Centralne Biuro Antykorupcyjne, wiadomo w jakim celu. Po to, żeby, broń Boże, ich szwindle i przekręty nie wyszły na światło dzienne. A w następnej kolejności zlikwidują Instytut Pamięci Narodowej. Kochani, pamięć narodową chcą zlikwidować, bo Instytut Pamięci Narodowej jest jedynie emanacją tej pamięci. A już mądrzejsi od nas powiadali, że naród, który traci pamięć historyczną, traci życie i podmiotowość. I ci ludzie dzisiaj wychodzą w Sejmie, blokują mównicę i krzyczą na patriotów polskich Targowica.
Sam to widziałem na własne oczy. Proszę Państwa, to jest podłość najwyższej klasy i myślę, że nie chodzi tu już o żadne preteksty. Gdyby nie został usunięty ten błazen, który jest posłem, nie wiadomo dlaczego takiego wybrali, to byłby inny pretekst dobry. Oni szukają pretekstu i myślą, że naród polski da się zastraszyć albo ogłupić. Wiecie, kiedy my z nimi przegramy? W jednym jedynie przypadku. Wtedy, gdy oni zdołają przekonać znaczną część tych, którzy na nas głosowali w wyborach, że my nie potrafimy rządzić albo że rządzimy niezgodnie z interesami większości narodu. Dlatego to jest głównie walka o rząd dusz. O rząd dusz, o prawdę i o zasady. I teraz, proszę Państwa, jak patrzę na to, co się dzieje, to taka krótka charakterystyka tej hołoty. Partia pana Petru. No proszę Państwa, no przecież każdy człowiek, który ma tyle oleju w głowie i minimum, minimum zdrowego rozsądku widzi, że jest to sztucznie stworzona partia banksterów. Partia, która wprost reprezentuje interesy wielkich banków, kapitału międzynarodowego i ponadnarodowego i która kolegów ma gdzie? Pan Verhofstadt i im podobni w Unii Europejskiej. Oni liczą jedynie na to, że pomoże im zagranica. Bo jak myślą, że pomoże im ulica, to przestrzegam was, kochani. Ulica, polska ulica, była, jest i będzie polska i nie doprowadźcie ją do gniewu, bo ten gniew może się odbić na was takim rykoszetem, że będziecie przez długie pokolenia pamiętać. I proszę Państwa, co dalej może być? Przed chwilą otrzymałem informację, że w Senacie zablokowano posiedzenia połączonych komisji, w chamski sposób łamiąc y, zasady obowiązującego y, regulaminu senackiego. Jeden z przewodniczących jednej z komisji przejął przewodnictwo prawem kaduka, oświadczył, że zamyka posiedzenie, bo y, w Sejmie złamano prawo. No i, i, i w ten sposób, w ten sposób nie mogą dzisiaj obradować, będą musieli obradowa- obradować jutro. Próbują nawoływać do tego, żeby doprowadzić do tragicznych wydarzeń na ulicy. Marzy im się y, jakiś nowy Majdan w Polsce. No ale jak popatrzyłem dzisiaj w telewizorze, to jeden transparent i nie pomogły pieniądze y, Sorosza. Jeden transparent i kilkunastu chłystków, jakichś zadymiarzy y, z jakiejś lewackiej, lewackiej bojówki. Proszę Państwa, Dlaczego to się dzieje właśnie teraz? Bo teraz po roku rządów naszych widać wyraźnie, że Polska poszła do przodu na wszystkich odcinkach. Po ponad roku y, działania prezydenta Dudy widać czarno na białym, widać, słychać i czuć ogromną różnicę na korzyść w stosunku do jego poprzednika. Bo jedzie już ciężka brygada amerykańska, która zabezpieczy naszą wschodnią granicę w sposób taki, że Rosjanie nie odważą się, nie odważą się uderzyć i zagrozić suwerenności naszego kraju. Czeka nas niedługo opublikowanie zbioru zastrzeżonego, który pokaże, jakich to mamy autorytetów i koryfeuszy z różnych środowisk, które wciąż nauczają nas w telewizji godności, prawdy i tego, jak powinniśmy się zachowywać. Ci ludzie niedługo będą się wstydzić chodzić po ulicach. I co jeszcze? No przecież wielki kapitał niemiecki, europejski i światowy jest ciężko obrażony za podniesienie podatków. Podatek bankowy, podatek od hipermarketów, wyraźne zwiększenie dochodowości polskiego budżetu, polskiego fiskusa odbyło się głównie tym kosztem i uszczelnienia naszego systemu podatkowego, no, gdzie luki były tak potworne, że liczyć je trzeba w kilkadziesiąt miliardów złotych. I proszę Państwa, gdy rząd ma największe sukcesy, gdy wprowadza na korzyść ludzi rozwiązania takie jak pięćset plus, nowy program rozwoju budownictwa, który jest przecież sztandarowym działaniem naszego ministra i naszego rządu, i wiele innych rozwiązań, które podnoszą dochody ludności, które podnoszą zarobki najniższe, podwyższają płace. Dzisiaj mamy najniższe, najniższe w historii od dwudziestu lat bezrobocie w kraju. Rośnie gospodarka, nic się nie załamało, nie upadła złotówka, to oni są przerażeni, bo nie mają żadnej koncepcji, która byłaby alternatywą dla ludzi. Koncepcji, którą mogliby przesta- przedstawić narodowi i powiedzieć: my mamy lepsze pomysły. Mówią tylko albo ulica, albo zagranica. I tam, czołgając się na czworakach, proszą o pomoc. Gdzie ją znajdują? W lewackich środowiskach, w antykatolickich, yy, antykościelnych grupach, które z namaszczeniem nauczają nas przyzwoitości. Słyszeliście, żeby potępili to, co się dzieje w Turcji? Gdzie dzieją się rzeczywiście rzeczy straszne. Polska im ością w gardle i belką wokół. Oni boją się dalszej utraty swoich dochodów. No i wreszcie z ostatnich dni przykład, który jest nie przypadkiem w tych ostatnich czasach. Proszę Państwa, pamiętam jak dziś.
W dwa tysiące drugim roku krzyczałem wielkim głosem, nie ma zgody na prywatyzację T P S A, a w tym instytucji, która ma monopol na przekazywanie sygnału telewizyjnego, czyli tego Emitela, który był częścią składową T P S A. Ośmieszano mnie, krytykowano, no w ogóle wykpiwano. Francuzi kupili za bezcen, to było w okresie rządów ministra Wąsacza. Francuzi kupili za bezcen tą instytucję, która powinna być strategicznym dobrem niepodlegającym prywatyzacji, a następnie sprzedali ją Amerykanom. A dzisiaj czytamy w internecie, jeżeli to jest prawda, to dopiero jest kawał, że ta firma, która formalnie jest amerykańska, jest rosyjskim słupem. I kiedy znika sygnał telewizyjny? Sygnał telewizyjny znika wtedy, jak ma przemawiać premier rządu suwerennego kraju, czterdziestomilionowego, i, i, i dzieje się to na przestrzeni trzech czwartych Polski, a tłumaczenie jest, że nastąpiła awaria. Proszę Państwa, kto ma miękkie serce, ten ma co twardego?
Tyłek.
Dlatego także naszym władzom trzeba powiedzieć wyraźnie, niechaj nikt nie wierzy w możliwość porozumienia z tymi ludźmi. Oni nie chcą żadnego porozumienia. Będą nasilać swoje działania zmierzające do konfrontacji. Oni przede wszystkim zamierzają przekonać Zachód, że tu się straszne rzeczy dzieją i część niezdecydowanych ludzi, żeby nie popierali PiSu. Oczywiście jest trzecia droga o wiele groźniejsza. To będzie próba destabilizacji większości parlamentarnej. Słyszę, że, że mamy z tym tam już pewne, pewne problemy. Ale podpowiada mi moje serce i moje doświadczenie, że naród polski nie zgodzi się na to, żeby po tylu latach z takim trudem wywalczoną suwerenność i wolność oddać takiej hołocie. Bo to, powiadam wam, jest hołota. To nie są ludzie, z którymi należy rozmawiać, że chcemy się z wami układać. Bo dla nich układ jest taki, odrzucić nas od władzy, wrócić do tego, co było. A co było? Całkowita podległość, rozkład państwa polskiego, degradacja nauki i oświaty, wyprzedaż majątku narodowego, rabunek wszystkiego tego, co się dało, a dobrze miała tylko elita, pseudoelita, która zbierała okruchy z pańskiego stołu. Dlatego nie może być żadnych ustępstw. Trzeba działać rozważnie, ale stanowczo i chciałbym zobaczyć, że na następnym posiedzeniu Sejmu ci, co okupują dzisiaj y, marszałkowskie siedziska, zostaną ukarani finansowo, nie zapłaci im się za to i nauczeni rozumu zgodnie z polskim prawem. Bo anarchia prowadzi do rozkładu państwa.
Rozmowy tak, ale anarchia nie. Dlatego twardo, zgodnie z prawem, polską ręką trzeba to załatwić. Amen.